Witam was wszystkich w niedzielę. Tak, no... Nie wiem, czy będę w jakimś ciekawym miejscu, ale stwierdziłem, że nagram dzisiaj normalny odcinek. Raz na jakiś czas w niedzielę można, bo i tak cały dzień jadę, więc sobie do was trochę pogadam, trochę wam pokażę tej trasy przez Hiszpanię, bo w sumie to tej Hiszpanii niewiele widzieliście na roadvlogach, więc można tu trochę ten... Słowem wstępu tylko. Od razu wyjaśniam, dlaczego w piątek odcinek skończył się tak, jak się skończył. I co miałem jeszcze powiedzieć? Otóż co miałem powiedzieć? Miałem sobie z wami pogadać, do was pogadać w zasadzie, bo to live nie jest, więc komentarze po czasie do mnie dochodzą. Ale miałem wam opowiedzieć trochę o moich odczuciach na temat różnych komentarzy. Wiecie, ja mam taki charakter, że na większość rzeczy mam wywalone. Nie przejmuję się tym bardzo, bo nie można powiedzieć, że się jakoś przejmuję. Trochę mnie to ruszyło w grudniu i musiałem z tym trochę powalczyć, ale jest lepiej. Natomiast bardzo łatwo mnie sprowokować, co niektórzy widzą już i wykorzystują to strasznie. I staram się trochę z tym walczyć, bo niektóre osoby widzę, że specjalnie w komentarzach, tak jak była sprawa z lusterkiem, tam wypisują głupoty, że to, że tamto, że sram to i czekają tylko na moją reakcję, a mnie bardzo łatwo sprowokować. Przyznaję się do tego, ale zamierzam to zmienić. Także no, prosiłbym was też, w sumie większość z was, nie muszę o to prosić, ale są takie osoby, abyście też nie reagowali na różne tego typu komentarze i ja będę starał się iść w wasze ślady. A tymczasem Hiszpania... Przystanek w Vitorii zrobimy sobie jeszcze. Kolegę odwiedzę, bo stoi na parkingu. No a poza tym to kierunek Portugalia. Dzisiaj Portugalii dużo nie będzie, bo będzie już ciemno. Ale Hiszpanię zobaczycie. Także tradycyjnie, tak jak w tygodniu to robię, zaczynamy. Pyk!
And I'm feeling good.
Feeling good. It's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting, it's a new dawn. Drifting, birds flying high. Drifting.
Słuchajcie, jakieś 300 kilometrów jechałem, mając tylko i wyłącznie pola, pola i lekkie wzgórza i pustynię. Bo ja to tak nazywam w Hiszpanii, bo dla mnie Hiszpania jest wielka, jedna wielka pustynia. Tutaj już coś rośnie, ale tak to są same pola. Ale przed nami widać... O, już nie widać. <laughs> Nie no, góry przed nami widać. Także jedziemy w stronę gór i mam nadzieję, że zanim zrobi się ciemno, a tutaj w Hiszpanii z tej strony od Portugalii robi się późno ciemno. Myślę, że po 20, a jest 18, także jeszcze może wam pokażę coś ciekawego. Tymczasem niedziela taka, no, cały dzień jadę, nie? Nic się nie dzieje. Takie niedziele też czasem się trafiają. Także dzisiaj taki odcinek, może będą jakieś widoki. Bo jak na razie to widzę tylko autostradę i myłem dzisiaj szybę już dwa razy i od nowa jest poprana robalami. Po prostu tutaj na południu to...
If it wasn't for you, things that you do, I would be aware. If it wasn't for you, things that you do, I would be aware. If it wasn't for you, things that you do, I would be aware.
Stanąłem sobie na parkingu na szybkie siku. Nie ma tu nic oprócz kawałka asfaltu, barierek, kawałka asfaltu, barierek. No i dwa auta Portugalczyków gdzieś tam zmierzają, ale jest fajny widok i to chciałem wam właśnie pokazać. Właśnie zauważyłem, że znowu mi się plamka zrobiła na jakiś paproch wpadł, na sensor. Idę to wyczyścić i jedziemy dalej. Wielbłądy to dzisiaj spoko, ale pingwinom to współczuję. Nie wiem, czy wiecie, ale tu jest 27 stopni. O, żeby mi tylko nic na głowę nie spadło. No właśnie, o tym mówię.
Oh yeah! To jest wybawca. Kupione w Japonii. <laughs> Także zerknijmy sobie, w którym miejscu te plamy były. Też to jest mało istotne, ale... Hihi. Lewa strona, macie plamę. Czyszczonko. Szybki czek. Yeah! Plama zniknęła. Jedziemy dalej.
And I can feel my flow every time I hear you, my name.
Chciałem zrobić fajne zdjęcie zachodu słońca, ale już mi niestety nie wyszło, bo słońce się schowało. W ogóle to miał być timelapse, ale nie mam czasu, bo muszę jechać cały czas, bo mi zostało kupę kilometrów jeszcze. Jakieś 250. Krowy się pasą, ale i tak zdjęcie zaraz jakieś walnę. Coś wymyślimy. Sami popatrzcie na ten widok. Trochę go ubrudziłem, jak tu wjeżdżałem, bo widzicie, tu jest takie, o, nawet się spod nóg kurzy. Ach. Także będzie jeszcze bardziej brudny niż był. Zaraz wam powiem, ile mi zostało kilometrów, bo na mojej nawigacji mam 360, ale to jest tak pierdzielnięte Lizbona po prostu, a ja nie jadę do Lizbony dokładnie. Ale chyba 260 kilometrów, jakoś tak, bo stuwa różnicy była. Nic, słuchajcie, ja się zawijam. Dzisiejszego odcinka chyba już się nie będę odzywał do was, bo to nie ma sensu. Zajadę sobie gdzieś, jak się ciemno zrobi, to trudno. Może na koniec zrobię wam jakiegoś timelapsa jeszcze, nie wiem, zobaczymy. Tymczasem tak, chciałem wam pokazać też, jak wyglądają niedziele w tej pracy. Czasami jest tak, że się jedzie. Fakt, że trochę z mojej winy, bo w sobotę zrobiłem tylko 600 km, a w piątek 300. Na dzisiaj mi zostało 900. <laughs> No ale trudno. W każdym razie ja się z wami na dzisiaj żegnam. Zostawiam was z widokami, może jakimś timelapsem na koniec, nie wiem, zobaczymy, co będzie w Portugalii. I jutro jadę do Wielkiej Brytanii. Także widzimy się jutro w Portugalii. Czas w sumie ten sam co w Anglii, bo tam jest inna strefa czasowa, już ta londyńska, ta Lizbona, Londyn to jest ta sama strefa czasowa.
No i nie będę się bardziej rozgadywał. Wiem, że się rozgaduję strasznie. Nie każdy to lubi. A właśnie, bo jest rzecz, którą miałem się nie rozgadywać, nie? <laughs> Jest rzecz, którą chciałem wam powiedzieć, którą chciałem poruszyć. Nie za bardzo lubię jeździć po Hiszpanii, bo jazda tu jest strasznie nudna i monotonna. Wjeżdża się na tą autowię, tą drogę ekspresową, bo tu są dużo dróg ekspresowych jest zamiast autostrad. Autostrady są płatne, drogi ekspresowe są niepłatne, ale i tak tych drugich jest więcej niż tych pierwszych. Także tu się akurat nie cierpi za bardzo z tego powodu, ale po prostu widok tylko jest płasko, góry, płasko, góry, płasko, góry i wszędzie rosną te zielone drzewa albo są pola. I to wszystko. I raz na jakiś czas mija się miasto. To jest naprawdę... Bardziej monotonne są chyba tylko Niemcy i bardziej mnie denerwują w sumie, bo tam jest dużo szczałów. W Hiszpanii jest większy luz. Ale zdecydowanie wolę jeździć po Wielkiej Brytanii, po Francji, Austrii. Włochy to różnie bywa. Ale myślę, że Hiszpania raczej należy do tych krajów, w których nie... Znaczy, nie ma tu dużego zróżnicowania widoków. Może o to chodzi, no. Po prostu. Ale dobra, nie rozgaduję się, ten odcinek będzie za długo trwał. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Pyk!
And I can feel my flow every time I hear you, my name. Hear you every time I hear you. And I can feel my every time I hear you, my name. Hear you. And I can feel my.